Miałam rok i spadłam z metalowej konstrukcji wspinaczkowej na placu zabaw. Przez całe życie uważałam to wyjątkowe przeżycie za moje pierwsze wspomnienie. To moje najstarsze wspomnienie, a mimo to bardzo żywe. Nie pamiętam wydarzeń, które doprowadziły do mojego doświadczenia, ale samo wydarzenie pamiętam bardzo dobrze. Nie byłam nieprzytomna, ale raczej określiłabym to jako nadświadomość. Miałam wrażenie, że postrzegałam to poprzez dojrzałą świadomość, a nie przez mózg małego dziecka. Nie pamiętam, jak upadłam, ale pamiętam, że nie czułam absolutnie żadnego bólu, ani też nie czułam uderzenia o ziemię. Trudno to wyjaśnić, ale czułam się, jakbym lewitowała w górę, ale jakimś cudem wiedziałam, że moje ciało znajduje się na ziemi. W górze nade mną widziałem to piękne, ciepłe, delikatne, a jednocześnie jasne, białe światło. Światło miało głębię, ponieważ było najjaśniejsze w środku, ale było też spektrum bardzo pięknych i delikatnych kolorów. Przypominało trochę słońce. Ale nasze oczy postrzegają słońce jako biały, płaski okrąg, na który patrzenie jest bolesne. To światło nie wyglądało płasko i nie bolały mnie oczy, gdy na nie patrzyłam. W tamtym momencie wydawało się, że czas się zatrzymał lub po prostu nie istniał. Poczułam, że światło mnie chroni i nic w jego obecności nie może mnie dosięgnąć ani skrzywdzić. Poczułam się wyjątkowo spokojna i kochana. To nie była miłość między ludźmi, która wiąże się z różnymi emocjami. Ta miłość była bezwarunkowa i spokojna. Lewitowałam w stronę światła. Jednocześnie miałam świadomość, że nie żyję. Nie miałam słowa na pojęcie śmierci. Miałam silne poczucie, że moje życie się skończyło i wracam tam, skąd przybyłam. Widziałam swoje życie na ziemi jako ułamek sekundy i maleńki ułamek tego, co miałam przeżyć. Pomyślałam sobie, czy to było to. Nie, to nie może być to. W tym momencie miałam jasne zrozumienie tego, kim jestem, na podstawowym poziomie. Nie mówię o ziemskich atrybutach, takich jak płeć, rasa czy pochodzenie etniczne. Mówię o duchowym mnie, z braku lepszego określenia. Nie byłam ludzką formą i nie miałam wieku. Po prostu byłam. Aby wyjaśnić to doświadczenie, piszę wszystko w porządku linearnym, jednak wszystko to wydarzyło się jednocześnie.
Trudno to wyjaśnić. Zobaczyłam przedsmak życia, jakie miałam prowadzić. Wszystko miało sens, ale nie pamiętam szczegółów. Miałam do wyboru albo pójść w stronę światła, albo wejść prosto przez nie. Jednak nie byłabym w stanie wrócić. Choć to miejsce było przyjemne, chciałam kontynuować swoje ziemskie życie. Miałam zostać kimś, a miałam świadomość, że jeszcze nawet tego nie zaczęłam. Zgodnie z moją wolą wróciłam. Potem światło zaczęło słabnąć i zobaczyłam dwóch mężczyzn idących w stronę sali gimnastycznej w dżungli. Początkowo widziałam je z perspektywy obserwatora z boku. Chwilę później patrzyłam na nich z perspektywy mojego ciała, które leżało na ziemi. Jeden mężczyzna był moim ojcem, a drugi przyjacielem rodziny. Co dziwne, widziałam, że nie byli zbytnio zmartwieni, ale czuli się trochę winni. Byłam przytomna, kiedy ojciec mnie odebrał, ale potem wszystkie moje wspomnienia blakły. Później nic nie pamiętam, dopóki nie byłam trochę starsza. Miałam wrażenie, że obudziłam się na krótką chwilę ze świadomości malucha, ale potem zasnęłam. Z braku lepszego określenia, ponownie w świadomości malucha. Później, gdy miałam około trzy lata, zaczęłam doświadczać snów. Te sny były dla mnie wyjątkowym przeżyciem. Nagle przypomniałam sobie moment, w którym zobaczyłam światło, jako wspomnienie własnej kategorii. Nie był to ani sen, ani wspomnienie na jawie. To było równie prawdziwe, a nawet bardziej realne niż prawdziwe. Nie wiedziałam, co zrobić ze wspomnieniem, ale wiedziałam, że w jakiś sposób zapytam o to, gdy nadejdzie odpowiedni czas. Dorastając, nie myślałam zbyt wiele o śmierci, ale zawsze o niej wiedziałam, mimo że ludzie zakładają, że dzieci nie są świadome tej rzeczywistości. Przez wiele lat nie wiedziałam, co oznacza to doświadczenie. Nie mogłam zrozumieć, dlaczego w tym wieku miałem tak jasne zrozumienie, ale miałam wczesne wspomnienia z lat następnych. Stawało się to dla mnie coraz bardziej zagmatwane i z biegiem czasu nabrałam przekonania, że musiałam dokonać reinkarnacji. Gdybym była starszym dzieckiem, które umarło i doznało reinkarnacji, wyjaśniałoby to kwestię chronologiczną. Zaczęłam wątpić, że może pomyliłam część o mężczyznach i że może to był mój ojciec z innego życia. Byłam zdeterminowana, że pewnego dnia dowiem się, kto upadł i czy dziecko rzeczywiście zginęło po upadku na placu zabaw.
Mam teraz trzydzieści cztery lata. Dopiero w zeszłym roku zdecydowałam się zapytać mamę, czy pamięta to wydarzenie. Opisałam to i wymieniłam ludzi, o których myślałam, że tam byli. Potwierdziła zdarzenie i powiedziała, że upadłam i uderzyłam się w głowę. Na ziemi byłyby to sekundy. Jednak czułam się, jakbym była poza domem przez niezmierzoną ilość czasu. To, czego byłam świadkiem i czego doświadczyłam, nie odpowiada czasowi trwania upadku i bycia podniesionym. Otrzymałam potwierdzenie, że to ja upadłam i że nie zmartwychwstałam. Nie mówię zbyt wiele o tym doświadczeniu, ponieważ uważam, że ludzie po prostu go nie rozumieją lub się go boją. Trzymają się swojego ograniczonego, materialistycznego poglądu i próbują wyjaśnić moje doświadczenie jako złudzenie optyczne. W tym sensie ich rozumiem, bo nie są sobie w stanie tego wyobrazić. Wiem, że to nie jest złudzenie optyczne. Chętnie jednak podzielę się nią z ludźmi, którzy są na tyle otwarci, by słuchać.